Hej, witajcie, tutaj Traser.
Dobra, teraz tak na poważnie. Hej, witajcie, tutaj Traser i wracamy z Różową Panterą. Dzisiaj idziemy. Tak. Idziemy tu, albo tu, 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 tu. Dobra, chodź tu. <laughs> No. Plac budowy, część pierwsza. To jest druga? Już tak dawno nie grałem. Ale bo gram. Ale gram. O. Dobra. Ui. Czekajcie, bo ja muszę tu się w ogóle obcykać wszystko. Bo kurde, no. Ile ostatnio grałem, ale zbytnio też nie pamiętam <clears throat> tej planszy. Pozbieramy te motyle. Nie pamiętam tej planszy, jeśli bym ją pamiętał, to by było szybciej. Szybciej bym to zapamiętał, no ale kurde. Kurde. Dajemy. Wow! Jezu, jakiś pedobir mi wyskoczył. W ogóle nie wiem, jak obcykać. Muszę obcykać. Jezu. Gdzie mi tu stoisz, kurde, gaganie? Jebany chuj. Przepraszam, nie będę już klnął. O. A, tu bombę. Dobra, to już wiem, gdzie bombę muszę dać. Biegnę, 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 biegnę. Biegnę. No.
Jebnie za cztery, trzy, dwa, jeden. Jebło! Dobra. E, teraz sobie obcykamy w ogóle to i T P. Co ja tu dalej muszę zrobić? A. To co muszę tu przenieść ten. Dobra, trochę pamiętam. Będzie ciężko, bo w ogóle ciężko będzie. O. A. U. E. Dobra. Że. Mleko! Mleko! Dobra, schowamy się, bo chciałem tutaj raz przyjść, ale poczekam. Mm. Oh yeah! Mm, mm. Sobie szukam, co, co tu na telefonie widać. No, dobra, poszedł, poszedł. Dobra, dobra, jest! Kurde, poleciał. Papier toaletowy teraz trzeba zarąbać. Chyba. Nie no, papier toaletowy trzeba. Nie ma bata, papier toaletowy. Papier toaletowy albo pialdo. Tylko właśnie nie wiem, gdzie, gdzie ja go mam. Kurde. Nie wiem właśnie gdzie. Kurde, no ale nie wiem. Coś mi się dzieje z mikrofonem. Wiesz, tak. Dobra, postaw się w następnym odcinku to zmniejszyć. Tak. Papier toaletowy. Będziemy biegnąć tu. A. Gościa trzeba dednąć. A! No kurde! Przepraszam, jak będzie to dłużej trwać, ale to nie moja wina. To wina Różowej Pantery, bo wolno skacze. Jakieś lagi mam. I za wolno w ogóle wszystko. Szukam papier. Gdzie mam ten papier przynieść? Tu. Jezu! No i co, mam taki kawał biegnąć? Naprawdę? Nie rób ta sobie ze mnie jaj.
No tak, yy, yy, było uzbronione. Yy, ten. Yy, na odcinek yy, ten, dwoje drzwi. Yy, no właśnie, widzę. Tato! Słyszeliście to takie ukryty, ukryty Polski. A! Jezu! Zdążyłem. Dobra, pobieg. Czekajcie. Poszedł! Dobra. Muszę to inaczej zrobić. Eee, dobra. Bo musiałem coś na telefonie sprawdzić, bo S M S mi przyszedł. Przepraszam, proszę pani. Jezu! Głupie to jest! Dziadostwo. No. Dobra, biegniemy. Sorry, że tak wiesz. Czytałem S M S-a i gram, bo mam trudną sprawę i... No, takie tam. Dzieci nada. Papier! Trzymaj papier. Dawaj ten klucz. Nie wiem, gdzie mam dalej biegnąć, więc się zatrzymam. Mm. A, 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 a. A, a, a. Różowa pantera. Mm-hmm. Różowa pantera. Mm-hmm. Grałem. No. Pobiję go w czasie. Pobiję go później. O, teraz będziemy się tu bawić. No. Dobra, chwila, moment, czekajcie. Chwila, moment. No, dobra. Szybko, szybko. Let's go, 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 go. A co w ogóle miałem na początku robić? Jezu, czemu ja... Nie, jestem jakiś... A. Trzeba przynieść jakiś... No dobra. Ale kryjówki. Dobra. Jaki dekiel! Walnął mnie! Widzieliście to?
Tu bombę. No kurde, gdzie jest ten? Pierdolę. Spij papier. Wypierz papier. No tu. Ja nie wiem, gdzie mam biegnąć. Biegnę. Po prostu biegnę. Co biegnę? Nie wiem nawet gdzie, ale biegnę. Zawsze spoko, bieg zawsze spoko. O, już wiem, już wiem, gdzie jestem. Nie! Jaki chuligan jeden. Ja mu zaraz to... A! A, dawaj mi to. Nie pierdzie. Że mnie kochasz, bo dużo ludzi mnie kocha. Biegnę. Jest! Dobra. Eksplodowało. Dynamitem. No, dobra. A. Takie wtyki. Gdzie mam to niby teraz podłożyć? A, już wiem. Tu. Biegnę. Tak, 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 tak. Biegnę. Biegnę, biegnę, biegnę. Gospodini. Ola lola. Trolololo, trolololo. Jezu, co ja robię? Dobra. Teraz już wiem, gdzie mam iść. Więc biegnę. Biegnę. Opa. Co to było? Ja! Kocham. Jezu, ile tego to ma tego życia. Co? A! Takie wtyki. O kurde. Zu. A. A. A.
Jezu. Jezu, naprawdę. Ja chyba muszę sobie to jeszcze raz przejść. Boże, bo ja nawet nie wiem, jak ja mam biegnąć. Nie tu. Gdzie ja mam biegnąć? Jezu, ja nawet nie wiem, gdzie ja mam biegnąć. No i zginąłem. No bo nie wiedziałem, gdzie mam biegnąć. Dobra, tu tak. E, właśnie gdzieś tu, tu było ten. Takie coś, że ona biegała, a tu jest, nie? Ja mam go wziąć, nie? Jezusie! Nie wiem, co ja robię. Się tak spinam, żebyście mnie widzieli. Jak ja się spinam. Jezu. Spinam dupę, tak. <laughs> E, dobra, biegniemy. Biegniemy dalej. Ta, a, a. Biegniemy dalej. Ta, ta, ta. Ta, ta, ta. Taki nieogarnięty, nieogarnięty film miałem. Każdy, każdy mi to udowodni. Taki nieogarnięty filmik. Biegnę, biegnę. Ach, jest. Jestem bossem, królem nad losem. Tak, jestem bossem, królem nad losem. Że to, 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 to jego. A, tu. Ha! To już wiem, po co mi była ta bomba. Dobra, już wiem, po co była mi ta bomba. Więc wracam się. Kurde. Co ja kliknąłem? No! Tak, na pewno będę miał znowu Jak będę kręcił ten film i jak będę go sprzętowo ładował, to będę miał na pewno jakiś problem. Tak, bo moje taki problem będę miał, że że będę musiał dobrze głos ułożyć z wideo. Zawsze się nad tym męczę. Ale dobra, niech będzie. Biegnę, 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 biegnę. Jezu. Jezusie. Dobra, mata. Tą bombę. Eksploduje za trzy, dwa, jeden. Puchło. O Jezu, nie to. Nie to. No. A masz! A masz! Jezu, nie chcę, nie chcę zbytnio stracić tego klucza. Biegnę! Taka fa! Taka fa! Taka fa! Tak, no bo przecież ona drzwiami przechodzi. Ja nie mogę, to jest to takie trudne. Nie! Proszę was, czemu mi takie trudne daliście? A nie, dobra. <laughs> Dobra, cii, nie było niczego. Ciu, ukończony poziom. Dobra, dopiszemy, dopiszemy. Juhu. Tak. Możemy się dostawać. Tak. Możemy się już dostać tu. Tak, mięsno też. Możemy się już dostać, ale ja nie. Ja jeszcze się tam nie dostaję, bo ja... Bo ja będę musiał kończyć ten filmik, wykupię tylko obraz. Tak, przechodziliśmy tą misję. No to takie drogie. Jezusie. Dobra.
Yy, zobacz obraz. Na tym ładnym obrazku będziemy dzisiaj kończyć, więc ja się z wami żegnam. To był taki materiałek z Różowej Pantery. Tak, Różowa Pantera. Więc ja z wami się żegnam. Czołem. No to cze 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 cze. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i cześć.